Człowiek żyje zdrowo, stara się, wysypia się, wstaje wcześnie zgodnie z, ze swoim zegarem biologicznym. Je pożywne śniadanie, zróżnicowane, bogato odżywcze, płatki owsiane, orzechy na pamięć, na koncentrację, żeby mózg lepiej pracował. Solidna porcja owoców, bogata w witaminy i minerały. Więcej zdrowych tłuszczy, na odporność, na siłę witalną. Stara się. Ale człowiek to tylko człowiek. Czasami po ciężkim tygodniu zdarzy mu się zjeść pizzkę. Każdy lubi pizzkę. Kto nie lubi pizzki? No i pizka wpada. Dlaczego miałaby nie wpadać? Należy się. Po to się jeździ na tym rowerze, żeby pizka się należała. No ale nie zawsze można na rower wyjść. Te slogany, te hasła.
Nie ma złej pogody na rower, są tylko...
I później człowiek wchodzi na wagę, sprawdza, kontroluje. Ma obawy, boi się, że się uleje. Wystarczy, że raz na rower nie pójdzie. A później?
A forma sama się nie zrobi.
Kogo forma obchodzi? Jaka forma? Na rowerze jeździ się po to, żeby jeść pizzkę. Jak ktoś dużo jeździ, to dużo je pizzki. Jak ktoś mało jeździ, to nie może jeść pizzki. A jak ktoś mało jeździ na rowerze, to siedzi dużo w domu, a jak siedzi dużo w domu, to je dużo pizzki. I tak koło się zamyka, moi drodzy. Co to znaczy, że nie ma złej pogody na rower? Jak to nie ma złej pogody na rower? A minus sześć na dworze, trzydzieści na godzinę wiatr, deszcz, ulewa, wichura. Co to jest, jak nie zła pogoda na rower? Co ja jestem? Cebula, żeby się ubierać na siedem warstw, osiem warstw? I ile to można? Przecież to nie da się wytrzymać. Merino, nie merino, zas-, zakichane, za-, zasmarkane, dundle wiszą, świeczki, można się rozchorować, w, w, w głowę wieje, zimno, wywiewa, po, w, aż w, skronie, w skroniach huczy. Jak to nie jest zimno? Jak to ślisko jest przecież, nie? Nie można, co to, co jak... No nie można po śliskim jeździć, człowiek połamie jeszcze i co wtedy? Ale dajcie spokój.
To nieprawda jest. Jak jest minus sześć, to wcale nie będzie padał deszcz. E? Ale prawdą jest natomiast, że amerykańscy naukowcy z Massachusetts niedaleko jak wczoraj odkryli, udowodnili, że notoryczne i ordynarne kiszenie ogóra na chacie powoduje zmęczenie, ospałość, brak motywacji, no i przede wszystkim yy, zwiększa ryzyko wystąpienia picki. A jeżeli chodzi o występowanie yy, czy zbyt częste picki, to wiąże się to z ulewaniem się, co tutaj, to tutaj, a ulewanie się, prawda, to jest jedna z bardziej poważnych zagrażających nam chorób cywilizacyjnych, więc trzeba uważać, trzeba uważać, ale ci sami naukowcy, ci sami, ale ci sami naukowcy również odkryli już trzysta lat temu, że istnieje coś takiego jak piramida potrzeb. No i moi drodzy, na samym szczycie tej piramidy, o, ale echo, na samym szczycie tej piramidy potrzeb jest aktywność fizyczna na świeżym powietrzu. Jest obcowanie z naturą, z przyrodą. Jest również ekspozycja na światło słoneczne i absorbowanie witaminy D ze słońca. A jeżeli chodzi o pickę, niestety picka ku mojemu ubolewaniu jest na samym dole tej piramidy. Więc nie ma wyboru, trzeba je... trzeba jeździć. To jest, moi drodzy, wszystko bardzo proste. Po prostu jak wychodzimy na mróz, jak wychodzimy jak na minus sześć, to do naszego mózgu idzie sygnał, że ktoś zesłał nas na Sybir. I nasz mózg zaczyna włączać, uruchamiać funkcje obronne. Po prostu za wszelką cenę próbuje wysłać sygnał do naszych mięśni, że chłopaki, odmrażamy kończyny, na pewno wróci. Można temu zapobiec. Wyobraźcie sobie, że nasz organizm to jest jeden wielki piec kaflowy w dużym, wielkim domu w czasie zimy. No i oczywiście wszyscy przecież wiemy, jak to wygląda w przypadku pieca kaflowego. Jeżeli zaczniemy palić w piecu, to trochę wymaga czasu. Trzeba dać gazety, trzeba dać małe drewienka, później trzeba dać większe drewna, aż się rozhajcuje, dopiero wtedy wrzucamy węgiel. Chyba że węgla nie mamy lub węgiel jest trefnego pochodzenia, to wtedy wrzucamy opony. No i co? Oczywiście, że tak, że piec bardzo szybko złapie temperaturę i wokół pieca będzie ciepło, ale co na strychu? Co w piwnicy? W piwnicy są nasze nogi, tam będzie zimno i tam, tam zanim ciepło do, dojdzie, to chwilę to potrwa. Na strych, tam gdzie są nasze ręce, również chwilę to czasu zajmie, zanim tam ciepło dojdzie. Zazwyczaj Aby cieszyć się pełnym komfortem cieplnym podczas jazdy na rowerze, wymaga to czasu. czterdzieści minut, czasami godzina, czasami dłużej. Czasami kończy się to hipotermią, co w efekcie prowadzi do śmierci. Natomiast załóżmy ten bardziej optymistyczny wariant, czterdzieści minut, wszystko rozgrzane, ciepełko się rozprowadziło i na strychu, i w piwnicy. I co musimy zrobić? Musimy pilnować, żeby w piecu nie wygasło. Musimy cały czas dokładać do pieca regularnie, żeby w piecu się paliło i temperatura się utrzymywała. Co się stanie, jak się zatrzymujemy? Co się stanie, jak łazimy po lesie? Co się stanie, jak gadamy do kamery? To tak, jakbyśmy wszystkie lufciki w piecu zamknęli, naraz odcięli dopływ prądu, tlenu i co? I w, piec, w piecu wygasa. A co jak w piecu wygaśnie? Jak w piecu wygaśnie, to ciężko później jest rozpalić. To nie jest takie proste. A gdzie najszybciej robi się zimno, jak w piecu wygaśnie, co? No oczywiście, że na strychu. Na strychu może nie, ale w piwnicy od razu ciągnie od piwnicy, od ziemi, prawda? No i to znowu, żeby to rozpalić, gdzie naj, naj, najpóźniej dojdzie, dojdzie ciepło? No właśnie, do piwnicy. Taka jest prawda, moi drodzy. Zatem jeśli w piecu wygaśnie, trzeba rozpalać od nowa. Nie ma siły. No ale kierowniku, może by tak, gorącą herbatkę prosto z termosika wylać sobie na język, poparzyć całą jamę ustną, żeby przez trzy dni kubków smakowych nie czuć. To by nie dało nic? Nie dałoby nic. Jeżeli w piecu wygaśnie, no to tak jakbyśmy chcieli pod pałką do grilla polać popiół. Może wybuchnie, może buchnie w twarz, może trochę rzęsy spali. Poza tym nic się nie wydarzy. No jeżeli sąsiad zaprosi na herbatkę do ciepłego pomieszczenia, no to dlaczego nie? Natomiast gorąca herbatka w trakcie, prawda, yy, trawersu i jak piec w piecu wygaśnie, nie daje nic. To tak samo jak latem, jak jest upał, jak jest gorąco, jak jesteśmy przegrzani, picie bardzo zimnych napojów, picie yy, czy, czy chociażby jedzenie lodów nie daje nic, jest jeszcze gorzej. To jest tylko złudny efekt wychłodzenia, a za chwilę jeszcze jest uderzenie gorąca podwójne. To tak samo jak ha, znawcy trenażerów. Jeżeli ktoś na trenażerku jeździ, kończy sesję, jest spocony, przegrzany, jest mu gorąco, wejdzie pod lodowaty prysznic, no to jest chwila takiego yy, poczucia, że jest chłodny, natomiast wyjdzie spod prysznica i nagle jest puf, podwójne uderzenie gorąca. Nie wiem, jaka ta analogia ma sens, znaczenie w przypadku picia herbatki. No ale ona na odwrót też to działa. Znaczy nie działa. W sensie gorąca herbatka, jeżeli jesteśmy wymarznięci, wychłodzeni, nie daje nic. Nic nie daje.
Podwójne warstwy, dwie rękawiczki, dwie pary skarpetek. Nie dają nic. Nie ma szans, nie ma co się oszukiwać. To jest jeszcze gorzej. To tak jakbyśmy napchali do pieca pełen piec węgla po sam czubek. Co się stanie? Nic się nie stanie. Nie będzie się palić. Nie ma przestrzeni, nie ma powietrza, nie będzie się palić. Podwójne rękawiczki, podwójne skarpety. Nie dają nic. Nie dają nic, moi drodzy. Nie dają nic. Wygaśnie w piecu, trzeba rozpalać na nowo. Trzeba czterdzieści minut jechać, rozgrzewać, grzać. Przydają się warstwy, żeby ogrzewać piec. Trzeba pilnować pieca tak naprawdę. Morał tej historii jest jaki? Taki, żeby palić w piecu i jeść pizzkę. I tyle w tym temacie. Nie jest tak źle. Minus sześć, może minus pięć, nie jest tak źle. Naprawdę jest bardzo przyjemnie, rzeźko, co prawda. Jest git, ręce git, stopy git. Jeszcze butów nie mam, rękawiczek zimowych też nie mam i żyję. Ja to wam powiem, że ludzie od tego siedzenia w domu to czasami na głowę dostają. Trochę się luzuje pod kopułką. Także uważajcie tam na siebie. Trzeba być uważnym, czujnym. No i co? Dach. Najwięcej ciepła ucieka przez dach. Izolacja dachu to podstawa, moi drodzy. Jeszcze coś. Mamy dość poważny konflikt, moi drodzy. Na Instagramie wybuchła, można by powiedzieć, bardzo zażarta dyskusja. Tłumaczę, o co chodzi. Chlebek, oczywiście. Kroimy cienko, to jest skipka. Kroimy grubo, to jest pajda, a to jest piętka. Dziękuję, do widzenia.